Halo.
Cześć, mam streama.
Ja też, no.
Dobra, słuchaj, oglądałam film Kostki na temat dram z YouTube'a 10 lat temu.
No. No.
No i co ty miałeś wspólnego z tym Minecraft, że tą dziewczynę wyzywałeś i ona później zniknęła z internetu?
A co ma kurwa piernik do wiatraka?
No nie wiem, bo tam była dziewczyna i oni mi powiedzieli, że ty ją wyzywałeś. Ja nie wiem, widzowie.
Kto tak powiedział? Ogólnie tak, Bunny Q, bo to o niej mowa.
O, Bany Q.
Jakby ona tylko i wyłącznie w tej dramie z Minecraftem się pojawia, bo ona po prostu była Minecrafterką, nie?
Mhm.
I ona potem się jakby obraziła, no bo ona się ogólnie powstała z tego, że się z Wertezem kumała. To był taki w chuj duży ten, on miał chyba jeszcze pana Śmietankę, a Negatyw miał pana Truskawkę, takie wiesz, udawane głosy w Minecrafcie. No i Bunny Q, ona się potem wypierdoliła jakby na ekipę i to tak trochę lawinowo poszło, bo ona się trzymała z Wertezem, który się trzymał z Isamu, który się trzymał ze mną.
Aha. Ja chyba potrzebuję to rozpisać, kurwa, drzewka powiązań.
No właśnie. Dobra, był Wertez, tak?
No.
I odnogą Werteza była Bunny Q, bo oni nagrywali ze sobą, nawet ich kiedyś shipowali, jak jeszcze shippingu nie było. Par.
Aha.
A z Wertezem się kumał Isamu.
Aha.
A z Isamu kumałem się ja.
Aha.
I oni się, kurwa, o coś tam pokłócili z tym Wertezem i ona się wypierdoliła na nich.
Mhm.
I potem Bunny Q, jakby jej działalność, jak w momencie, jak ona się pokłóciła z całą resztą, polegała na tym, że ona jedyne co robiła, to krytykowała innych youtuberów przede wszystkim za to, że grali w gry z reflinka. I to na przykład, nie wiem, było jakieś World of Tanks, jakieś Hero Zero, jakieś Shakes and Fidget, Metin 2 nawet był z reflinka i polegała na to, wiesz, że grasz w grę, masz reflink, ktoś wejdzie w ten reflink i se zagra w tą grę albo tylko go wypełni, dostawał za to, nie wiem, na przykład 3 złote twórca, nie? Autor tego reflinka.
No, no.
No jakby po prostu, wiesz, taki system afiliacyjny. No, więc w momencie, kiedy ona pierdoliła głupoty, to my ją też wyzywaliśmy. Z tym, że ja dostałem kiedyś od Bunny Q pocztówkę z Tokio.
A ona mieszkała w Tokio?
Nie, ona poleciała do Tokio, no bo wiesz, ona taka anime, coś tam ten. No i ona zrobiła taki konkurs u siebie na kanale, że jakaś tam osoba, która, nie wiem, jakiś kurwa filmik, coś tam nagra, to do Tokio, to z Tokio dostanie pocztówkę.
Mhm.
I ja chyba wtedy nagrałem piosenkę, <laughs> jakkolwiek to brzmi, i dostałem tą ten. Pomimo, że się nie lubiliśmy, to ona wysłała mi tą pocztówkę z Tokio do Hiszpanii. Taka piramidkowa. A potem chyba znowu coś odjebała i tylko, że ja już w tym aż tak mocno nie siedziałem. Bardziej siedział w tym Ator, Isamu, Gimper. Oni tam jakby to był taki, wiesz. Nawet jak masz ten film, na który się powoływał, pomimo, że na nim mnie nie było, to się nazywa Obrady Mafii YouTube'a.
Wiesz, tam właśnie negatyw.
Czyli tam była jakaś mafia.
No, było coś takiego.
User joined your channel.
To oni między sobą się tam wyzywali i coś tam na nią nagrywali, a mnie nie było. Za chwilę będę, Rafał. Zaraz będę. No i... Poczekaj, muszę tu jeszcze powiedzieć. Zaraz będę, 5 minut. No i tyle, nie?
Sound muted.
Jakby ja już potem orient straciłem. Ja jakby jedyne wspomnienie, które mam z tą dziewczyną, takie jakby najżywsze, to ja w 2014 roku poleciałem na święta do babci. No i wylądowałem i to był przeddzień świąt Bożego Narodzenia i dzwoni do mnie samo, że mi kanał zablokowali na YouTubie, że bana dostałem. Ja mówię, o kurwa ty.
Aha.
No i dostał wtedy jeszcze rok, How to Basic, taki ziomek, który wiesz, jajkami rzuca i ona wrzuciła post na Facebooku, więc pewnie będziecie mogli też to znaleźć, jak ktoś będzie tego szukał, że o haha, fajnie, że dostał bana, bla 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 bla. I wtedy mi kurwa ciśnienie podniosła, bo to było z 23 na 24. Wiadomo, że tam po jednym dniu mi kanał odblokowali, bo to po prostu błąd był. I ja mówię tak, jaką trzeba być kurwą skończoną, żeby się cieszyć w dzień świąt z cudzej porażki.
Czy to była taka Maja Staśko tylko 10 lat temu?
No. Słuchaj tego, słuchaj tego. Najśmieszniejsza historia życia. Tego samego dnia pisze do mnie Friz. Friz do mnie pisze, Karol Wiśniewski do mnie pisze, siema, coś, widziałem, że ci kanał zablokowali, bo kiedyś był taki jakby strona do wysyłania tiketów. Ja poprosiłem widzów na Facebooku, żeby tikety wysyłali, że mi kanał mają oddać, nie? No.
Mhm.
I on do mnie pisze, że siema, że też mu zablokowali, kurwa, tylko że on ma mniejszą społeczność. I ja mówię, no dobra, jakby kurwa, wiesz, okres tam, nie wiem, świąteczny czy przedświąteczny, wpierdoliłem to na Facebook i mu też odblokowali kanał. A ja się dowiedziałem, że to był Friz, jak kurwa z 5 lat później napisał do mnie, czy gram z nim i z Kingą w Minecrafta, ja i Sandra, nie? Ja mówię, kurwa, ty to był ten ziomek, nie? Więc to jest jakby w chuj śmieszna historia, bo kiedyś Frizowi pomogłem, no.
Nie. A to fajnie w sumie.
Więc ja, ale wiesz, ja nawet nie pamiętałem, że to jest Friz. Ja po prostu jakby to była jedna, wiesz, to było kurwa ileś lat temu, jakby nie mogłem go pamiętać, nie mogłem wiedzieć, co to jest za ziomek. No. Śmieszne, co?
No niezłe.
No, więc no, a Bunny Kou no ogólnie, no taka, ona potem taka, ja jej się trochę nie dziwię, bo ona taka zgorzkniała była, ona ma bardzo ładny głos, zresztą ona jakieś covery czy karaoke party wrzucała, my ją przedrzeźnialiśmy, ona jakby wyleciała jakby z obiegu, więc no, jakby ona stała się moim śmiertelnym wrogiem w momencie, kiedy kurwa w okresie świątecznym zaczęła się cieszyć, że mi kanał niesprawiedliwie zbanowali. Jakby z perspektywy czasu to śmiesznie brzmi, bo teraz też nie mam kanału i pierwszą osobą, która się kurwa z tego ucieszyła na Facebooku, też była Bunny Kou, nie?
No tak.
<laughs> Więc no, jakby wiesz, kurwa, powrót po latach, ona tylko wraca, jak mi się coś złego dzieje. Więc no.
A czy ona dalej pisała teraz o tym, że ty miałeś zablokowany kanał?
Tak. Tak, no. No ona też mnie chyba uważa za śmiertelnego wroga. Zaraz zobaczymy. Bunny Kou.
Nieźle.
No. No jest, stary, jest tam, jest kurwa ciężka, jest ciężka tragedia. Ja ci zresztą to przeczytam, nie? A komu się chce tam cofać do tego, to...
Dawaj.
Tylko muszę to znaleźć, czekaj. Bunny Kou Facebook. O! I to też jest chyba takie nawiązanie, bo 6 grudnia 2022 to jest jakby jej ostatni post od 2019 roku. Napisała tak. Święta w tym roku wcześniej. Jest API News. Nitrozyniak stracił wszystkie kanały na YouTube. Dostał dożywotniego bana. I oczywiście się jakieś kurwa śmietniki w komentarzach. Czuję ogromną satysfakcję, że po latach nareszcie ten człowiek zostaje rozliczony z swojej patologii. Also, miło cię widzieć, Bunny. Więc no. Dla mnie jakby ogólnie ona nie jest jakby partnerem do rozmów i niczym poza... No bo ona też gruba była, kurwa, nie? Więc też jakby była taka A, okej.
Ale to nie ma znaczenia, Nitro.
Jakby... No, musiało jej siedzieć, kurwa, coś w cipeczce, że wiesz, <laughs> kurwa, że aż tak czekała, nie? Bo to było wyczekane, wyczekane to było.
Widzisz, ale karma wraca i wiesz, się na tobie zemściło w końcu, więc wyczekała.
Karma to jej wracała codziennie na obiad, kurwa. Nie dało się, kurwa, bez jakiegoś dopingu, kurwa, tyle ważyć, naprawdę.
Sergiusz, upominam cię po raz drugi.
Co? Okej, przepraszam. Ja pracuję nad sobą, chodzę na terapię, ale czasami jeszcze wracają demony przeszłości. No.
No, musisz się poprawiać, żeby cię tutaj przyjęto z powrotem do społeczności normalnych platform.
Ale na serio jak demon wyglądała. I też jest z przeszłości. Żeby mnie przyjęli? Będę z tobą szczery, dla mnie nie ma już ratunku.
Tak, z powrotem na normalne platformy.
Jak Sentino śpiewał w Brak Słów, nie ma już szansy na powrót. Przestań drzeć tą mordę przez telefon, bo mam podsłuch. No.
No.
No, więc tyle, no. Jakby ja powiem tak, jest duża szansa, że ja bym brał udział w tej aferze, tylko ja w 2012 roku, wiesz kim byłem?
Spoko. Sergiusz, ja ci... Trawnikiem.
W marzeniach wtedy byłem prawnikiem, owszem. I...
Trawnikiem, nie prawnikiem, kurwa.
Co ty powiedziałaś?
Trawnikiem, że miałeś trawnik na głowie.
A, trawnikiem. Nie, trawnik to był potem, to jakby to też trzeba było wyhodować, kurwa, to wiesz, nic nie rośnie przez przypadek.
Trawnik, no. A?
W 2012 roku to ja byłem piątym do Lola, kurwa, jak czasami grali. No, tak żebyś zrozumiała, kurwa, jakby te etapy teamspeakowe, nie?
Aha. Rozumiem, rozumiem.
No. A, powiem ci tak. Ja teraz mam normalną fryzurę, nie?
No.
A tobie ci cycki nie wyrosną, elo. No. <laughs> A, muszę zobaczyć. Czekajcie szybko na tą żenadę muszę wejść tutaj. No. No.
Dobra, znalazłam Gibson feat.
<laughs>
Łuki M, Królik Samobójca. Czy to jest ten diss na Bunny?
Kurwa. Te słuchawki mi się rozjebały.
Okej.